Cześć, witajcie na kanale Archigame. Dzisiaj zapraszam Was na wyprawę wraz z Larą Croft w najnowszym tytule Rise of the Tomb Raider. Razem ze mną przejdziemy się po 9 opcjonalnych grobowcach, które nasza dzielna archeolożka może odwiedzić w czasie swojej przygody. Tutaj mamy pierwszy z nich, lodowy grób, lodowa jaskinia z okrętem, a w zasadzie z galerą, która zawisła nad krawędzią przepaści i ułamała się w połowie niczym Titanic. Tutaj widzimy właśnie, że można się po maszcie dostać na pokład i z pokładu trafić do miejsca, gdzie są przechowywane wszystkie skarby. Jak w każdym Tomb Raiderze od początku tak naprawdę serii Lara musi dany grobowiec znaleźć, a później po prostu go otworzyć. Na szczęście ma do wykorzystania swoje niesamowite umiejętności. Potrafi się wspinać przy pomocy czekanów po lodzie, po skałach, potrafi się łapać krawędzi, potrafi się huśtać na linię, którą wystrzeli z łuku, potrafi przeskakiwać między różnymi przeszkodami, a wszystko to robi z niesamowitą gracją i elegancją. Osoby, które pracowały nad animacją Lary, naprawdę powinny dostać medal, ponieważ rusza się w sposób bardzo kobiecy i piękny. Tutaj już widzimy, że zbliżamy się do pierwszego skarbca, gdzie możemy znaleźć ciekawe informacje oraz oczywiście bogactwa i artefakty, którymi Lara tutaj akurat pogardziła. Trafiamy w końcu do drugiego grobowca, do którego tak naprawdę Lara musi dostać się wpław. Na samym początku całe pomieszczenie nie było wypełnione wodą, ale aby dostać się do tej komory pod kopułą, no tej wody trzeba było napuścić, na czym właśnie polegała główna zagadka w tym grobowcu. To jest bardzo ładny przykład architektury bizantyjskiej, która wplata się tak naprawdę w historię gry, ponieważ Lara wyrusza za tajemniczym prorokiem, który wyruszył z Bizancjum w roku 970, więc troszeczkę dawno temu. Natomiast Lara oczywiście odnalazła jego ślad również w Syrii i podąża jego śladem. I ruszamy dalej do trzeciego grobowca.
A oto i trzeci grobowiec. Wejście do niego znajduje się w jaskini, gdzie trzeba było najpierw zabić jakiegoś miśka czy inną panterę. Zwróćcie uwagę na te metalowe drzwi, które przed chwilą minęliśmy. Jestem prawie pewien, że dokładnie taki sam model można było znaleźć na wyspie Yamatai, czyli w miejscu akcji poprzedniej części gry, gdzie Lara walczyła z jakimiś dziwnymi mocami związanymi z kulturą azjatycką. Tutaj mamy kulturę bizantyjską, więc no nie ma tu jakiegoś połączenia. Natomiast po prostu wydaje mi się, że to jest oszczędność grafików, którzy po prostu już mieli ten model 3D gdzieś w zasobach swoich i wykorzystali go, żeby mieć mniej pracy podczas projektowania. Nie jest to oczywiście nic złego, wiele osób tak właśnie robi. Zwróćcie uwagę, jak Lara się przeciska przez tą szczelinę. Twórcy gry na jednej z konferencji strasznie się podniecali tym, że Lara tak gibko się przeciska przez jakieś szczeliny, kozłuje czy robi inne fikołki. Moim zdaniem jest to na pewno miłe dla oka, bardzo ciekawa animacja, która występuje rzadko i no, potrafi oko ucieszyć. Natomiast to tak przypomina troszeczkę konferencję Petera Molyneux, który się też podniecał tym, że postać potrafi podać rękę drugiej osobie, innej postaci, na przykład NPC-owi, że to miało być takie coś niezwykłego. No to jest dla mnie po prostu ładna animacja, natomiast no nie doszukujmy się tam jakichś większych rozwiązań technologicznych, którymi tak naprawdę interesują się sami programiści bądź koderzy. I już zbliżamy się do trzeciego grobowca. W międzyczasie widzimy, jak Lara skacze, robi koziołki, fikołki, łapie się krawędzi, przeskakuje 7-metrowe szczeliny, odbijając się tylko rękoma. No wiadomo, jest to tylko gra, więc nie musi być specjalnie realistyczna. Tutaj teraz widzimy, jak Lara łapie się, zjeżdża na linię tuż pod same drzwi kolejnego grobowca. Widzimy tutaj filary ustawione tuż przed wejściem. Ono ustawione w taki sposób, w takich rzędach nie jest specjalnie bizantyjskie, natomiast widać, że twórcy troszeczkę zapoznali się z architekturą bizantyjską, tylko ona jest taka przerysowana, przekoloryzowana. Ta architektura poziomem realności przypomina troszeczkę to, co widzieliśmy w filmach o Indianie Jonesie, co myślę, że jest całkiem miłym porównaniem dla przygód Lary, która była przecież wzorowana na jego przygodach. A tutaj już Widzimy głos Boga, czyli coś na zasadzie organów wykonanych przez Matkę Naturę. Gdy pierwszy raz tu trafiłem, byłem naprawdę zachwycony, bo jest to pokazane w sposób po prostu piękny i majestatyczny. Zresztą Lara chyba też została nieco przygnieciona całym dźwiękiem. I już szybko trafiamy do kopalni zrobioną przez robotników z bratniego naszego dawniej narodu, czyli ZSRR. Tutaj to jest akurat ciekawe, ponieważ samo dojście do samego grobowca było bardziej ciekawe niż sam grobowiec. Nie jestem górnikiem, natomiast te wszystkie szyby, gdzieś pozostawione urządzenia do wykonywania tych wszystkich kopalnianych zadań po prostu są ciekawe dla oka, więc sama trasa do grobowca była ciekawa. Teraz jest troszeczkę ciemniej, ponieważ Lara, nie wiem, zapomniała wyciągnąć swojej lampki, którą sobie oświeca drogę. Nie wiem, na jakiej zasadzie to było przygotowane, że gdy się po prostu robi ciemno, no ona wyciąga, czy trzeba było coś naciskać. Wydaje mi się, że robiła to automatycznie. Natomiast nie zawsze o tym po prostu pamiętała, czy robiła. Troszeczkę się trzeba najść pośród tych ciemnych korytarzy, ale to jest całkiem sympatyczne. Tutaj zaraz widzimy kolejną animację, kiedy Lara sobie się przeciska przez małą szczelinę i musi wejść znowu gdzieś dalej. Oczywiście trzeba wykonać kolejny skok, ponieważ no, Lara musi wykorzystywać swoje umiejętności. Więc to nie może być po prostu taka zwykła trasa, korytarz, że ona sobie tylko biegnie, ona musi skakać, łapać się, czy na przykład zjeżdżać w dół, bo o coś się potknęła. Tutaj się chyba troszeczkę zgubiłem. Tak. To nie jest tutaj. Więc żeby zejść do grobowca, musimy udać się w drugą stronę. To wejście oczywiście jest mało intuicyjne. Gdyby Lara była zwykłym człowiekiem, to na pewno by tutaj nie zeszła, nie trafiła i w ogóle nie chciałby się tutaj wchodzić. Natomiast pamiętajmy, że to jest tylko gra. A czemu ciągle mówię o architekturze bizantyjskiej? Ponieważ cała oś przygody na Syberii polega na tym, iż Lara poszukuje proroka, który wyruszył z Bizancjum wraz ze swoimi wiernymi i osadził się w końcu na terenie Syberii. A tutaj widzimy właśnie główną komorę grobowca, którą odnaleźli górnicy pracujący dla ZSRR w czasie tuż po II wojnie. Widać, że dokopali się tutaj, szukali artefaktów, które pozostawili wierni proroka. Nie będę mówił, co się z nimi stało i tak dalej, żebyście mogli sobie to spokojnie sami odkryć.
Fabuła w Tomb Raiderze jest, no przyznam, że mnie nie porwała. Lara jest bardzo kobieca, jeżeli chodzi o prowadzenie narracji, jest pełna różnych skrępowanych myśli, ciągle się o coś obwinia. Jak to się skończy, no musicie zobaczyć sami, nie będę wam psuł tej rozrywki. I już widzimy jeden z artefaktów, który trzeba było znaleźć, czyli kolejną księgę z wiedzą starożytnego Bizancjum. I kolejne opcjonalne miejsce, opcjonalny grobowiec, który Lara może znaleźć. Tą drogą kierujemy się na samym początku i musimy się przecisnąć między tymi dwoma konarami, żeby wam pokazać, o co chodziło w tym grobowcu. To pomieszczenie było bardzo mocno wypełnione wodą, do której można było właśnie skoczyć dosłownie na główkę i sobie pływać. Natomiast żeby dostać się do miejsca, w którym pozostawiono tajną wiedzę dawnych mieszkańców Bizancjum, musiałem jako Lara tą wodę po prostu spuścić w jakiś sposób. W jaki sposób? Oczywiście nie powiem, żeby nie psuć wam po prostu odkrywania tego miejsca. Tutaj schodzimy coraz głębiej i już jesteśmy praktycznie na dnie tej łaźni, która została tutaj zbudowana właśnie przez mieszkańców Bizancjum. Ci ludzie, którzy opuścili właśnie Konstantynopol, później budowali te wszystkie budynki, które Lara teraz zwiedza i wzorowali się na tym, co znali, a znali właśnie architekturę bizantyjską, więc nie dziwmy się temu, że ona tak wygląda. W międzyczasie Lara oczywiście spotyka zabudowania chociażby cerkiewne, które na terenach Związku Radzieckiego były wręcz konieczne, chociażby po to, żeby żołnierze i robotnicy ZSRR mogli sobie swoją wiarę kultywować. Biegnij, Lara, biegnij. I już mamy kolejny grobowiec, który jest grobowcem tak naprawdę tylko z nazwy. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnych jaskiń, jakichś tajnych miejsc. Te zabudowania można byłoby zobaczyć, lecąc chociażby samolotem nad górami. To jest przykład szpitala, lazaretu, który został wybudowany przez dawnych budowniczych, którzy byli wiernymi proroka.
Wybudowanie tego miejsca musiało zająć im sporo czasu. Tutaj skaczemy przejściami, które zaplanowali sobie wierni i widać, że one są, no, że to nie jest intuicyjne, tak? Nie ma tutaj żadnych schodów, Lara musi skakać po jakichś rampach, które sama ustawiła, co na pewno nie jest intuicyjne. Natomiast zwróćcie też uwagę teraz, że Lara będzie się podciągać sporo wolniej niż normalnie. Dlaczego? Ponieważ docieramy właśnie teraz do nowej komory z wiedzą starożytnych i żeby to bardziej pokazać, akcja musiała na chwilkę zwolnić. Zwróćcie uwagę, że znowu mamy do czynienia z kopułą opartą na filarach, czyli to jest bardzo duże nawiązanie do architektury bizantyjskiej. I oczywiście krata, o której wam mówiłem parę chwil wcześniej, znowu się pojawia. Tak, to jest ten sam model, który był w Yamata i jestem o tym przekonany. I już zjeżdżamy liną, aby ruszyć do następnego grobowca. I schodzimy niżej do kolejnego grobowca. Kolejny grobowiec ma bardzo podobną konstrukcję jak pozostałe, czyli znowu wchodzimy do jakiejś pieczary gdzieś pod ziemią, gdzie w skale jest wykuta właśnie jakaś świątynia, jakieś zabudowania. Z tym, że to jest miejsce wyjątkowe, ponieważ jak widzicie tam w górnej części ekranu widzimy jakby rusztowania pobudowane, jakby miejsce, na których opierałby się strop. Wygląda to po prostu fenomenalnie. Jestem przekonany, że nie wiem, może na PlayStation 4 albo na komputerach z lepszą kartą graficzną wyglądałoby to po prostu fenomenalnie. Ta gra świateł, cieni, jakiegoś takiego może, jakiejś takiej mgły, blurów. To wszystko wyglądałoby po prostu genialnie. U mnie no, wygląda jak wygląda, natomiast z pewnością robi wrażenie, jeżeli chodzi o design tego miejsca. Gdzieś to już widziałem tak naprawdę chyba. No właśnie. Miejsce jest autentycznie wyjątkowe. Pieczara, w której się znajdujemy, jest ogromna. Jest to miejsce, które było wyżłobione przez wodę przez miliony lat. Natomiast no, te tutaj zabudowania, ta rampa, to jest po prostu fenomenalnie zrobione. No, osoba, która wymyśliła ten patent, no jak widzicie, no, miała się na czym wzorować, natomiast wykonanie tego jest naprawdę niesamowite. Szkoda jedynie, że wykorzystane jest to tylko jako dekoracja, bo tutaj przechodzimy sobie przez środek i w zasadzie do niczego nie wykorzystujemy tego Tej całej rampy. Tutaj mamy kolejny jeszcze efekt taki mistyczny niemalże, gdzie mamy tu takie jakby sakrum, gdzie jest troszeczkę ciemniej, jest jakaś gra świateł i Lara może się tym troszeczkę ponapawać. Zresztą całość gry jest przedstawiona w pewien taki sposób mistyczny. No natomiast no, troszeczkę szkoda, że ta rampa nie została wykorzystana. Czas na przedostatni grobowiec, do którego również musimy się dostać w pewien sposób wpław. Jest to miejsce, które dla fanów, nie wiem, jakichś geotermalnych źródeł będzie na pewno miłe, ponieważ tu są jakieś wybuchy, jakiś gaz się ulatnia, nie wiem, metan. Pojęcia nie mam, nie wiem skąd mógłby się tu wziąć, ale no jest, przechodzimy przez niego, kręci się w głowie, więc dla miłośników wszystkich używek i dopalaczy to jest na pewno to. Sama komora, zwróćcie uwagę, że to jest typowe dla gier komputerowych. Schody mamy z jednej strony, choć moglibyśmy mieć dwubiegowe z obu stron, prawda? I najprawdopodobniej, gdyby to projektował normalny architekt, normalny człowiek, nawet w okresie Bizancjum, to zbudowałby schody po obu stronach. Natomiast jako że to jest zrobiona rzecz dla graczy, gdzie musi być podane jedno rozwiązanie, no to mamy jedne biegowe schody w jedną stronę z jednej konkretnej strony, żeby gracz sobie nie pomyślał, że może, nie daj Boże, z obu stron sobie zejść. Bo wtedy by to rodziło pytanie, po co są te drugie schody. I już trafiamy do miejsca, gdzie jest zapisana starożytna wiedza starożytnego Bizancjum wraz z freskami, które powinny tak naprawdę być mozaiką. I stajemy naprzeciw ostatniego z grobowców, jakie możemy znaleźć w Rise of the Tomb Raider. Lara oczywiście przecisnęła się gustownie i z klasą przez kolejną szczelinę. Tutaj złapiemy się liny i użyjemy specjalnego jakiegoś takiego mechanicznego przyspieszacza naszej wspinaczki po linie. Zaraz idziemy do katakumb. Katakumby, które są bardzo popularne właśnie w latach tak naprawdę przed Chrystusem, bo później już chowano ludzi raczej w ziemi. Natomiast no wiadomo, to jest tylko gra, a trzeba wiedzieć, że katakumby zawsze się dobrze sprzedają, dobrze wyglądają. Są czaszki wokół dziedzińca w pewnym sensie obranego na planie koła. Lara może się powspinać wokół niego i przejść niczym w takiej serpentynie i dotrzemy do obozowiska, czyli ogniska, przy którym możemy sobie odpocząć, z widokiem na wodospad gdzieś wewnątrz gór. Żeby pokonać tą przeszkodę, oczywiście też trzeba było wykonać pewne zadania, żeby w końcu się udało, natomiast ja już wam oszczędzę widok, jak to się dokładnie robi, żebyście zobaczyli tylko, że na koniec końców to przepływa się łódeczką, na którą się naciąga na swego rodzaju kołowrotek. Nie wiem, czy to tak lekko szło, natomiast Lara jest widać wysportowana i radzi sobie z takimi kołowrotkami. Jeszcze chwilkę, łapiemy się brzegu, przeskakujemy po schodach i już zaraz będziemy w ostatnim grobowcu, który tak naprawdę wieńczy naszą dzisiejszą historię na kanale Archigame. Jeżeli mogę sobie jeszcze pozwolić na parę słów podsumowania, to muszę przyznać, że z nowym Tomb Raiderem mam ten problem, który miałem po obejrzeniu Przebudzenia Mocy. Niby widzę, że ma swoje błędy, natomiast jestem strasznie ciekawy, co będzie dalej, co będzie w następnej części. No i czekam na to, aż Lara w końcu będzie w leginsach. Zdecydowanie.